Kyle, znów nas zaatakowali. Przy konwoju wojskowym obok ratusza.
To trzeba ruszyć dupy i ich uprzedzić.
Mam trop. To pewnie członkowie grupy, z którą próbowaliśmy zrobić interes.
Interes?
Pomóż nam. Potem ci wszystko opowiem.
Znowu to samo. Założę się, że zostawili wiadomość. Kurwa, trzeba to wreszcie zakończyć. O kurwa!
Jebać go. Gryzonie się nim zajmą.
Uff, ja pierdolę. Tak, znalazłem kolejne ofiary, a teraz jeszcze polują na mnie. Sprawa zrobiła się nieco osobista. Gadaj, co wiesz.
No, kilka tygodni temu pojawili się tacy goście. Bandyci. Głodni byli, ale sprzęt mieli dobry. Chcieliśmy się dogadać, no a zrobiło się nieprzyjemnie.
Ile trupów?
O, dużo. Kilku schwytaliśmy. Było głosowanie, czy ich wypuścić, czy może nie.
Zlitowaliście się, a oni się mszczą.
No. Kyle, zorganizujemy na nich zasadzkę. Dam ci znać.
Dobra.